Cześć, znajduję się na Groniku. Mam nadzieję, że pamiętacie to miejsce z połowy czerwca. Kwitło tu tysiące storczyków. Sytuacja na łące jest bardzo dynamiczna. Zmienia się jak w kalejdoskopie.
Po storczykach swoje pięć minut, a ściślej mówiąc dwa tygodnie, miały ostrożenie łąkowe. Teraz kwitną masowo mieczyki dachówkowate, dlatego botanicy nazywają takie łąki mieczykowymi, ale dopiero pojawienie się chabrów będzie sygnałem końca lata i zbliżającej się jesieni. Póki co cieszmy się widokiem mieczyków, symbolu pełni lata. Mieczyk dachówkowaty jest gatunkiem wyraźnie zanikającym w granicach swojego zasięgu. Dzieje się tak ze względu na zmiany sposobu zagospodarowania łąk. Na terenie Tatrzańskiego Parku Narodowego jest bezpieczny. Dla zachowania różnorodności łąk tatrzańskich, które są dziedzictwem wielowiekowego kośno-pasterskiego użytkowania przez górali, raz na kilka lat łąki są koszone oraz także jak łąka na Groniku wypasane. Dziękuję za uwagę.